Bardzo mi miło w tych okolicznościach, w których się znajdujemy, być tutaj przed Państwem. Dla mnie to jest bardzo wyjątkowa sytuacja. Jestem bardzo podekscytowany, że po latach mogę wrócić do Ostrowa, reprezentować na nowo klub Stal Ostrów. Teraz już w innej roli, w roli prezesa klubu. Chciałbym podkreślić, jak bardzo ważne dla mnie jest to, jaki klub ma tradycję, jakie sukcesy są za tym klubem. Chciałbym też bardzo podziękować właścicielowi, nowemu właścicielowi, panu Krzysztofowi Wawrzyniakowi, za zaufanie, za to, że zaproponował mi tą funkcję, że razem będziemy budować i organizować ten klub. Tym samym chciałbym bardzo podziękować panu Pawłowi Matuszewskiemu, byłemu właścicielowi tego klubu, twórcy wielu sukcesów w ostatnim dziesięcioleciu. Chciałbym tym samym też okazać mu wielki szacunek za to, co do tej pory dla nas zrobił. Klub jest w tym momencie, ma bardzo mocno zbudowane fundamenty, jeżeli chodzi o właśnie przynależność, która jest jakby połączona też z miastem, z kibicami, którzy są bardzo mocno zaangażowani, którym leży też na sercu dobro klubu. Myślę, że wspólnymi siłami właśnie tutaj z całym sztabem trenerskim, ale też tutaj z nowym właścicielem oraz z całą organizacją, czyli pracownikami klubu, mamy bardzo mocno określone działania i będziemy chcieli je systematycznie wdrażać. Dla mnie są trzy filary jakby rzeczy, które są tutaj do zrobienia. Pierwsze to jest, wiadomo, cele. Przez te ostatnie 10 lat klub ze Stali stał się organizacją, która na dobre weszła w szereg klubów, które walczą o najwyższe cele. Przyzwyczaiła do tego też kibiców i całe środowisko koszykarskie, że zawsze była silnym zespołem. To jest nasz cel, żeby to wszystko ustabilizować i żeby ten klub z powrotem wrócił na salony nie tylko polskiej ekstraklasy w tej górnej części tabeli, ale też na salony europejskie, gdzie z powodzeniem w ostatnich latach funkcjonował.
Drugą rzeczą, która jest dla mnie niezwykle istotna, to jest Akademia. Akademia to jest przyszłość tego klubu. Mamy świadomość, jak ważne jest też szkolenie tutaj ostrowian, młodych ostrowian, którzy są zapaleni do koszykówki i takim motorem napędowym jest nasz klub, który daje im wymierne szanse na to, żeby w przyszłości mogli się realizować jako zawodnicy i dać im przestrzeń do tego, żeby pukali do bram pierwszego zespołu i w przyszłości stanowili siłę w tym pierwszym składzie. Trzecią rzeczą, która jest dla mnie niezwykle ważna, to jest transparentność i dialog. Wiemy, jak ważne jest też dla kibiców, dla miasta, dla wszystkich zainteresowanych, dla sponsorów, ale dla nas też samych. To, żeby było przejrzyście, to, żeby było zaufanie i to, żebyśmy mogli wspólnie się budować i mieć dla siebie wsparcie. Okres nie jest łatwy. Wiadomo, że musimy teraz bardziej skupić się na wykonywaniu tych wszystkich zadań, bo to, co ja przed Państwem teraz mówię i deklaruję, to jest jedno, ale mamy świadomość tego, że będziemy oceniani przez pryzmat tego, co wykonujemy. Także my jesteśmy zdeterminowani, moja osoba też niech tu będzie gwarantem tego, że podchodzimy do tego niezwykle poważnie, z ogromną odpowiedzialnością i mam nadzieję, że wspólnymi siłami będziemy budować Stalówkę, która przyzwyczaiła wszystkich nie tylko tutaj lokalnie, ale też ogólnopolsko do tego, że kojarzona jest z organizacją, która ma wielkie ambicje i cele. To by było nad tytułem wstępu. Chciałbym też poprosić trenera Andrzeja Urbana o kilka słów tego, jak wygląda teraz zespół, jak wyglądają przygotowania, ale jakby przed tym samym chciałem pogratulować też świetnego występu na Eurobaskecie oraz szóstego miejsca oraz świetnie wykonywanej pracy. Jeżeli mogę, bardzo proszę.
Dobro nas wszystkich będących w koszykówce, ale wracając do spraw Tutaj w Ostrowie przede wszystkim rozpoczęliśmy okres przygotowawczy. Wiadomo, że było to trochę z opóźnieniem, ale w tej chwili nie zwracamy na to uwagę. W pierwszym etapie dobra praca tutaj sztabu na czele z trenerem Konradem Kaźmierczykiem. Kiedy ja byłem nieobecny, to te pierwsze dni wprowadzenie drużyny pod kątem taktycznym oraz motorycznym. Teraz kontynuujemy tą pracę. Do tej pory nie rozegraliśmy jeszcze żadnego meczu kontrolnego. Wiadomo, że jesteśmy w tym trochę opóźnieni, ale to też wynika z tych wszystkich spraw dookoła, ale też z tego, że mieliśmy zagrać ostatni mecz z zespołem z Łodzi, który niestety z przyczyn losowych w ostatniej chwili do nas nie dojechał. Jutro gramy pierwszy mecz sparingowy w Wałbrzychu, następnie w sobotę u siebie ze Śląskiem Wrocław. W następny poniedziałek, 6 dni przed ligą, zagramy sparing na pewno w Gliwicach, a tak przygotowujemy się tutaj na naszym, przygotowujemy się po prostu we własnym gronie. Co do składu, cały czas poszukujemy jeszcze jednego zawodnika, to gracz, chcemy gracza podkoszowego. Mogę zdradzić, że na chwilę obecną są zaawansowane rozmowy z jednym graczem. Może dzisiaj się wyjaśnić, czy ten gracz do nas dołączy, czy nie dołączy. Będzie to gracz łączący grę na pozycji 5 i 4, także generalnie w orbicie poszukiwań jest zawodnik, który wzmocni formację podkoszową, którą będzie tworzył między innymi z Mareksem Mejerisem, którego pozyskaliśmy jako ostatniego gracza. Jest to reprezentant Łotwy, który uczestniczył w Eurobaskecie. Doświadczony gracz i wiążemy z nim duże nadzieje. Formację podkoszową uzupełnia DJ Laster, który zeszły sezon spędził na Rumunii. Jest to gracz mobilny, atletyczny, który grozi rzutem za 3 punkty. Do tego jest Polak Nikodem Czoska, który ostatni sezon spędził w Czarnych Słupsk i puka do bram Ekstraklasy i chce tutaj udowodnić swoją wartość. Jeśli chodzi o pozycje obwodowe, to mamy po pierwsze Trentona Gibsona, gracz po lidze belgijskiej, który potrafi zdobywać punkty, wziąć na siebie odpowiedzialność za drużynę, co udowadniał szczególnie w zeszłym sezonie. Następny gracz to Luka Sakota, gracz po lidze fińskiej, kończył sezon we Włoszech.
Zawodnik na dorobku, bardzo dobre warunki fizyczne jak na gracza obwodowego, ma duże predyspozycje, aby w przyszłości być dobrym graczem na parkietach europejskich. Kolejny gracz, Quan Jackson, gracz, który specjalizuje się w obronie, gra w obronie, to gdzieś z tą myślą został tutaj ściągnięty. Bardzo ważną postacią w przyszłym sezonie chcemy, aby był Daniel Gołębiowski, już doświadczony gracz, pukający do bram, do wąskiego składu reprezentacji, bo w szerokim składzie on uczestniczył tuż przed samym Eurobasketem. Nie dostał się po prostu do dwunastki na Eurobasket, także to klasowy zawodnik. Jest oczywiście z nami Jacek Rutecki, którego chcemy stawiać na tego gracza. Jest to wychowanek, także wiążemy z nim duże nadzieje. Do tego dochodzi Aleksander Smektała. Treningowo na chwilę obecną wspomaga nas Michał Pluta, który jest na zasadzie na razie po prostu partnerskiej, gdzie on nam pomaga w treningach, a my jemu w przygotowaniach do sezonu. Zobaczymy, jaka będzie przyszłość tego gracza. Oraz dwóch zawodników, którzy w przyszłym sezonie będą występowali w drugoligowym Pleszewie, Kamil Nawrot i Antoni Waniak. Tak na chwilę obecną wygląda nasza rotacja. Jeden z graczy, Quan Jackson, z powodów rodzinnych musiał wrócić na kilka dni do Stanów Zjednoczonych, jednak wraca w sobotę i w sobotnim sparingu powinien już zagrać. Do tej pory na tyle, ile było to możliwe, drużyna przygotowuje się dobrze, widać, że jest w tej drużynie potencjał. Postawiliśmy w tym sezonie na wąską rotację, bo przy ograniczeniach budżetowych musieliśmy coś wybrać, albo pójść w szerszą rotację, ale może trochę mniej jakościowych zawodników, a postaraliśmy się, aby ci gracze byli bardziej jakościowi, ale w węższą rotację. Także bardzo ważne w tym sezonie będzie to, abyśmy byli zdrowi, aby wszyscy gracze byli do dyspozycji, bo brak któregokolwiek z zawodników będzie po prostu dużą stratą i ciężką do zastąpienia, ale wierzymy, że ta drużyna będzie walcząca, że ta drużyna pokusi się o niejedną niespodziankę i ten okres przygotowawczy, pomimo że trochę szalony, ale jak obserwuję, jaki potencjał tych graczy, to jestem pozytywnie nastawiony, ale nie ma co ukrywać, że trochę jest to niewiadomą, ponieważ nie zagraliśmy jeszcze żadnego meczu kontrolnego i samemu ciężko mi jest odpowiedzieć, na co będzie stać tą drużynę.
Oraz to, jak będzie wyglądała w pełnym ustawieniu, bo tak jak wspomniałem, wąska rotacja, czyli brak któregokolwiek z graczy, to automatycznie bardzo wpływa na siłę tej drużyny, a w tej chwili no nie mamy jeszcze pełnego rosteru, ale zrobimy wszystko, aby do pierwszego spotkania w Gdyni był już ten pełny roster i patrzę z optymizmem w przyszłość.
Martwisz się tym, że ten polski roster, jak to mówimy, nie jest, no jest dużym ryzykiem, tak? Bo mamy Daniela, który tak na dobrą sprawę jest jedynym graczem no, ogranym na tym poziomie, bo Jacek czy Nikodem Czoska, no to wiadomo, w poprzednim sezonie jeszcze już debiutowali, czy już grali w Orlen Basket Lidze, ale mimo wszystko no, to są zawodnicy mało doświadczeni, mało ograni. Nie martwisz się tutaj tą polską rotacją?
Oczywiście, że gdzieś tam pojawiają się jakieś wątpliwości, tylko przy budowie składu trzeba sobie zdać sprawę, że trzeba iść na pewnego rodzaju kompromisy. Tutaj uznaliśmy, że zakontraktowanie doświadczonego gracza, bo zakontraktowaliśmy doświadczonych jak Nikodem Czoska, czy nawet jeśli zostanie z nami Michał Pluta, ale zakontraktowanie doświadczonego gracza wiąże się z dużymi kosztami i w momencie, w którym podpisalibyśmy polskiego zawodnika, to kolejnego doświadczonego polskiego zawodnika, to wiązałoby się z tym, że ci gracze zagraniczni musieliby być w zupełnie, zupełnie innym pułapie, czyli jak kontraktujemy za kwotę X jakiegoś gracza, to ta kwota musiałaby być pomniejszona o minus 20-30% od tej kwoty X i uważam, że nie znaleźlibyśmy graczy odpowiednio jakościowych, aby rywalizować na tym odpowiednim poziomie, bacząc na to, kiedy budowaliśmy drużynę. Może gdyby ta budowa była wcześniej, to byśmy się postarali o zakontraktowanie jakiegoś młodszego gracza, który jest tam bardzo perspektywiczny. Jednak w momencie, w którym my byliśmy na rynku, już takich graczy nie było i to był po prostu kompromis i ja wierzę, że to jest w naszym przypadku najlepsza droga do tego, aby osiągnąć w naszym wymiarze sukces. Jest to pewnego rodzaju ryzyko, ale przy ograniczeniach, które mieliśmy, musieliśmy podjąć gdzieś ryzyko i zostało ono podjęte w tym, że ta polska rotacja będzie węższa, jeśli chodzi o doświadczonych graczy.
To też kontynuując jakby to pytanie, jak sytuacja z Davidem Remlim wygląda?
David na chwilę obecną cały czas przechodzi rehabilitację pod okiem Artura Packa, naszego trenera od przygotowania motorycznego.
W przyszłym tygodniu jest szansa, że wejdzie nie w trening koszykarski, ale zacznie robić rzeczy związane z stricie, z koszykówką, jak z treningiem indywidualnym. To nie jest trening, nie mylić tego z treningiem 5 na 5 czy treningiem na kontakcie, ale treningiem indywidualnym koszykarskim. Co do jego powrotu jest ciężko wskazać konkretny termin. Nie jesteśmy w stanie tego podać, bo to jest praca na organizmie.
Proszę powiedzieć, jak wygląda współpraca ze stowarzyszeniem 3x3? Czy to stowarzyszenie wystąpiło do Państwa o taką współpracę, czy jest jakaś odpowiedź?
Tak, ja jestem po wczorajszych rozmowach z Dimą Czeczurą, który do mnie się odezwał w dniu wczorajszym i ustaliliśmy, że spotkamy się dzisiaj na rozmowy. Także na pewno będziemy rozmawiać na tematy bieżące. Ja mogę tylko powiedzieć, że my będziemy tutaj otwarci na ten, tak jak powiedziałem wcześniej, ten dialog to nie są puste słowa, ale właśnie popierając to, co powiedziałem wcześniej, liczę na to, że ta rozmowa będzie konstruktywna, ale też na pewno przyszedłem tutaj do klubu po to, żeby dbać o interesy tego klubu i dołożę wszelkich starań, żebyśmy my jako klub mieli czystą, klarowną sytuację i żeby to wszystko było zgodnie z prawem i poszukamy może jakichś rozwiązań takich, które będą przychylne dla obu stron.
Powiedział Pan, że Pan jest otwarty na dialog, ale czy to oznacza, albo czy to, jakby Pan się odniósł do tego, że wczoraj mieliście odpowiedzieć jednak negatywnie na taką propozycję współpracy?
Dostaliśmy jakby zapytanie co do sytuacji, która jest faktem, czyli WZKosz podliczył tak naprawdę wszystkie licencje tych młodych zawodników i wyszła tam określona kwota, gdzie klub no po prostu ten ekwiwalent, klubowi ten ekwiwalent jest należny i teraz będziemy szukali rozwiązania, jak tą sprawę rozwiązać. Po to to też spotkanie. Ja oczywiście nie zamykam się na niej i z góry nie skazuję tych rozmów na fiasko, ale tak jak już mówię, podkreślałem wcześniej, jestem tutaj po to, żeby dbać o interesy klubu i na pewno będę stał przy stanowisku takim, żeby klub tutaj w tej sytuacji nie był stratny.
Powiedział Pan, że jest Pan po to, żeby dbać o interesy klubu. Jak w ogóle wygląda sytuacja finansów klubu? Dotychczasowy właściciel powiedział, czy prezes, że spłacono dotychczasowe zobowiązanie. Czy ta spłata to było zaciągnięcie jakichś pożyczek od sponsorów? No bo tak często w tym środowisku sportowym wyglądało, że sponsorzy na przykład udzielali pożyczek, no a pożyczka wiąże się z tym, że trzeba ją spłacić. W związku z powyższym, o ile spłacono dotychczasowe jakieś roszczenia, no to później powstaje roszczenie do tego sponsora. No i jak tutaj wygląda to? Bo mówi też Pan o transparentności, więc jak to Pan...
Znaczy, więc tak, jak najbardziej się do tego chcę odnieść. Pierwsza rzecz to jest dla mnie zasadnicza, to to, że z moim przyjściem tak naprawdę ja zaczynam tą pracę i ja tutaj na tym chciałbym się skupić i o tym rozmawiać, co jest teraz i co będzie w najbliższej przyszłości. To, co było, nie brałem w tym kompletnie udziału i nie chcę się do tego kompletnie w żaden sposób odnosić. Jeżeli chodzi o sytuację finansową klubu, jest ona naprawdę dobra. Myślę sobie, że jedna z lepszych sytuacji w klubach w Polsce, czyli nie mamy żadnych zaległości finansowych wobec osób trzecich, nie mamy, mamy wszystko porozliczane, nie ma żadnych też zadłużeń w formie pożyczek, ani jakichś umów spłaty długoterminowej, także to pod tym względem jesteśmy bardzo klarowni. I to jest nasz handicap na przyszłość. Wiadomo, że jako klub musimy zbudować budżet, mamy jakby zarys tego wszystkiego i wiemy, co chcemy robić, ale tak, żeby to nam się wszystko ładnie składało w jedną całość, to na pewno liczymy też na otwartość sponsorów z poprzedniego sezonu i ewentualnych przyszłych partnerów, którzy będą chcieli dołączyć do klubu i razem odbudowywać i wzmacniać siłę naszej organizacji.
Mówił Pan, że sytuacja finansowa jest dobra. Na ile w takim razie oczekujecie na wsparcie ze strony miasta Ostrowa Wielkopolskiego? Na ile to jest jeszcze ważny czynnik, żeby tutaj klub mógł normalnie funkcjonować w najbliższym sezonie?
No, to jest niezwykle ważny partner. To miasto od wielu, wielu lat zawsze wspierało klub i nie wyobrażam sobie sytuacji teraz takiej, żebyśmy mieli tego wsparcia od miasta nie dostać. Wiadomo, że przed nami są rozmowy. Rozmawiałem dzisiaj też z właścicielem, panem Krzysztofem Wawrzyniakiem, odnośnie tego, że też bardzo mu zależy na tym, żeby spotkać się z panią prezydent, porozmawiać z nim też osobiście. Na pewno Też ja będę chciał dotrzeć do pani prezydent wcześniej na spotkanie, też porozmawiać, przedstawić, jak sytuacja wygląda. Były warunki przez miasto postawione, które klub spełnił. I myślę sobie, że teraz mamy naprawdę wolną przestrzeń do tego, żeby budować te relacje na nowo i wspólnie marzyć o tym, żeby te wyniki w tym sezonie były zadowalające i patrzeć szerzej w przyszłość.
Jaka kwota by klub satysfakcjonowała ze strony miasta?
No, wie pan, to jest kwestia tajemnicą Poliszynela, że chodzi o 2,5 miliona, które zostały gdzieś tam zadeklarowane. Są to środki, które na pewno by uspokoiły jakby nasze jakby wstępne zapotrzebowania. Ale tak jak tutaj trener gdzieś tam między słowami podkreślił, mamy określony budżet, my będziemy musieli oprócz właśnie wsparcia wsparcia miasta, czyli takiego fundamentalnego naszego partnera, też budować budżet wśród właśnie tutaj lokalnych przedsiębiorców, którzy sobie świetnie radzą w swoich biznesach i którzy będą chcieli nas wesprzeć. Także tutaj duża, ciężka praca przed nami. Mam już w kalendarzu poustalane spotkania oraz harmonogram spotkań z potencjalnymi naszymi sponsorami w tym sezonie.
I ostatnie pytanie, czy jest planowane w najbliższym czasie spotkanie mediów z nowym właścicielem klubu?
Pan Krzysztof Wawrzyniak na pewno będzie na meczu w Gdyni na inauguracji. Tak jak wspomniałem, gramy w niedzielę o 12:30, nietypowa godzina. To też jakby nowość związana z wczorajszym spotkaniem naszym w Warszawie, spotkaniu prezesów. Także o godzinie 12:30 gramy w Gdyni. Na pewno nowy właściciel pojawi się na tym meczu. Będzie chciał wrócić z nami tutaj do Ostrowa i spotkać się właśnie z panią prezydent. Czy ewentualnie będzie też przestrzeń na to, żeby spotkać się z mediami. Wierzę, że tak. Pan Andrzej jest, przepraszam, pan Krzysztof jest osobą nieanonimową, pochodzącą z Ostrowa, mającą tutaj swoje doświadczenia i swoją przeszłość. Także myślę sobie, że z przyjemnością dla niego też będzie spotkanie się z Państwem i przybliżenie swojej osoby oraz planów naszej organizacji na przyszłość.
Czy znana jest już nazwa drużyny, pod jakim szyldem wystąpi w sezonie 2025-2026?
6?
No więc właśnie jesteśmy po wstępnych rozmowach z naszym strategicznym sponsorem, który jest w nazwie. Czekamy też na odpowiedź. Myślę, że od tego będzie zależało, jak potoczą się dalsze rozmowy też z potencjalnymi sponsorami, którzy gdzieś tam też wstępnie wykazują zainteresowanie do rozmów, także liczymy na to, że tutaj nazwa klubu się nie zmieni. Zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało. Już teraz tak naprawdę niewiele zależy od nas. My to, co mieliśmy do przekazania i przedstawienia, wykonaliśmy. Teraz czekamy na informacje z drugiej strony, wierząc, że wszystko jakby zakończy się pomyślnie dla nas.